Dzisiaj zaczniemy od Unii Europejskiej, która chce nam tylnymi drzwiami wcisnąć coś, czego jeszcze nie chcemy. Na DoDechy zaprasza i Marcin Klimkowski.
Michał Gąsiorowski. Partnerem DoDechy jest rankomat kropka p l, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.
Wszystko wskazuje na to, że ten zakaz samochodów spalinowych, który miał być od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, ale ma zostać przesunięty, jednak tylnymi drzwiami wejdzie i to o pięć lat wcześniej, w dwa tysiące trzydziestym roku. Jak to ma wyglądać, Michał?
No ale zobacz, jaka Unia jest sprytna, dlatego że co było największym problemem? Największym problemem było to, że klienci nie chcą kupować na potęgę elektryków. Między innymi dlatego, że są droższe, a się kierują portfelem w tej sytuacji. I okazało się, że nawet te super na początku sprzedające się modele, jak nie wiem, Porsche Taycan teraz się nie sprzedają, ludzie ich nie chcą, a może nie w takiej skali, w jakiej firmy sobie wyobrażały i zaczęły popadać w tarapaty.
Też sympatia do spalinówek jest mocna.
W związku z tym Unia wymyśliła, to nie będzie żadnego nakazu kupowania, znaczy będzie, ale nie dla prywatnych klientów, tylko dla flotowych. A tych jest sześćdziesiąt procent samochodów na rynku sprzedaje się dla flot i wszystkie floty od dwa tysiące trzydziestego roku mają kupować tylko samochody elektryczne.
No właśnie, mają kupować sześćdziesiąt procent, to jest średnia ogólnounijna. W Polsce ta średnia to jest ponad osiemdziesiąt procent, czyli wyobraźcie sobie, że już za pięć lat, właściwie nawet mniej, będą floty mogły kupować tylko samochody elektryczne. Ja rozumiem, że w ciągu pięciu lat zasięgi wzrosną, na pewno będzie to około tysiąca kilometrów, jak sądzę.
Mhm.
Po drugie, infrastruktura będzie dużo, dużo lepsza, ale czy na Polaków nakazy działają dobrze? Mm, śmiem wątpić.
No dobra, ale okej, i co zrobią? Jak będzie nakaz unijny, to będzie nakaz unijny.
Będzie się.
I co wtedy?
No więc trzeba się będzie dostosować, trzeba się będzie dostosować i ja jestem tylko zainteresowany tym, jak zareagują na to producenci. Czy oni już są gotowi? Ja mówię o potężnych producentach europejskich, czyli Mercedes, B M W, koncern Volkswagena cały i Francuzi. Czy oni się na to po prostu zgodzą?
Mamy kilka ciekawych wiadomości, bo okazuje się, że sprawdzono i jest tak, że pasażerowie jadący w samochodach elektrycznych częściej cierpią na chorobę lokomocyjną i zastanawiali się naukowcy, jak to jest i z czego to wynika. Okazuje się, że to kwestia naszych przyzwyczajeń i działania mózgu, który nie jest gotowy na to, że pewne rzeczy dzieją się w sposób bezszelestny. To znaczy nasz układ sensoryczny był przygotowany do tego i przyzwyczajony do tego, że jak samochód przyspiesza, to słychać odpowiedni dźwięk. Organizm nastawia się na to, że właśnie będzie na przykład przyspieszenie albo hamowanie i wtedy zupełnie inaczej to przyjmuje. W elektrykach tego nie ma, tego nie czuć. I te nagłe przyspieszenia i hamowania powodują, że Organizmy szaleją.
A to ja tutaj podzielę się takim swoim osobistym doświadczeniem, dlatego że nigdy, mam pięćdziesiąt lat, naprawdę parę ładnych kilometrów w życiu zrobiłem i nigdy w życiu nie miałem choroby lokomocyjnej, nawet trochę, nawet jak siedziałem na prawym fotelu Hołowczyca albo tak, nie, na prawym, nie, nigdy.
Górskiej drogi nie miałeś. Nigdy. Na prawym, na prawym.
I w, od, od kilku lat, ponieważ korzystam z komunikacji, z komunikacji miejskiej, z zbiorowego transportu, to poruszanie się autobusami elektrycznymi albo hybrydami e, takimi, które, które mają tą dynamikę zupełnie inną, jest dla mnie bardzo trudne czasami, czyli po prostu dostaję choroby lokomocyjnej w środkach komunikacji miejskiej.
Chyba że w Anglii. No i teraz y, zobaczcie, firmy na to reagują, to znaczy nie tylko na to, ale też na potrzeby <laughs> klientów i e, Porsche Cayenne elektryczne, jakie powstanie, już będzie miało możliwość słuchania silnika V osiem. To kosztuje czterysta pięćdziesiąt czy czterysta dziewięćdziesiąt euro będzie kosztować, no ale może pozwoli znosić ewentualne przeciążenia.
Mhm.
Jest to jakiś pomysł.
Odszedł książę ciemności, jeden z najważniejszych muzyków w historii e, rocka, czyli Ozzy Osbourne. Jak się okazuje, motoryzacyjna historia tego dżentelmena jest bardzo ciekawa. Otóż Ozzy zrobił prawo jazdy po sześćdziesiątce.
Ale to szacuneczek dla niego. Muszę przyznać, że trzeba dużo determinacji, żeby ciągle po sześćdziesiątym roku życia chcieć zrobić prawo jazdy, zaparł się i zrobił.
Kiedyś w ogóle zrobimy taki odcinek o tym, kto ze znanych osób nie ma prawa jazdy. Ed Sheeran na przykład nie ma prawa jazdy, albo Robin, e, Robbie, Robbie Williams z świata muzyki tylko. Ozzy za to, jak już zrobił to prawo jazdy, podchodził dziewiętnaście razy. No, jego różne przygody z substancjami były też y, ważne, dlaczego podchodził dziewiętnaście razy.
No tak, no po prostu na niektóre egzaminy stawiał się w stanie, w którym nie powinien się stawić. Zresztą jeden z egza- w ogóle kiedyś zasnął na egzaminie i zobaczył tylko karteczkę, jak się obudził, że nie zdał. No dosyć naturalna <laughs> sprawa, w sensie dosyć oczywista, że nie zdał. dziewiętnaście razy podchodził do egzaminu.
Ale jak już zdał, to poszedł na zakupy. I te zakupy, wydaje mi się, że możemy wspomnieć. Kupił sobie Audi R osiem V dziesięć. Hmm.
Pierwszy samochód. Wyobrażacie sobie pierwszy samochód.
Mocne.
No jak go było stać, to sobie kupił.
Kupił też Rollsa, kupił też Astona Martina, czyli tak.
Ale poczekaj, to trzeba tak. Ze sportowych samochodów Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem Italia, e, to wspomniane Audi R osiem, Aston Martin e, Vanquish, między innymi. Tych samochodów było zresztą więcej, ale wśród nich również połykacz kilometrów, czyli Rolls-Royce Phantom. Ja nie widziałem tego Rolls-Royce'a Phantoma Ozzy'ego Osbourne'a, ale mogę sobie wyobrazić, że e, no nie był pewnie aż tak szalony jak e, Johna Lennona, ale coś tam musiało się zadziać chyba w środku, no bo Taki zwykły.
Liczę na przynajmniej na czarną tapicerkę liczę. Ozzy kupił dużo dobrych samochodów, bo dużo pieniędzy w swoim życiu zarobił i nie wszystkie stracił na wspomniane substancje. Dwa najważniejsze przepisy, które się zmienią. Absolutny zakaz organizowania zlotów, które mają, mają być tak naprawdę jakimiś ulicznymi wyścigami, takim, takim zbiorem popisówek się fanów motoryzacji, więc to będzie bardzo surowo karane.
No, można organizować, tylko nie w, w miejscach do otwartego ruchu, bo to grozi, wiecie, czym?
Tak. Nielegale będą bardzo surowo karane, a dwa, no i tutaj jestem ciekawy, chociaż rzadko mówimy o, o jednośladach tutaj w DoDechy, to tym razem musimy, bo będzie zakaz jazdy na jednym kole.
Wiadomo.
I tak się zastanawiam, czy to będzie weryfikowane? Jak to będzie weryfikowane? Czy to się da zweryfikować? To znaczy, no widać, no ale motocykl, który jedzie na jednym kole, jest A, kierowany przez bardzo doświadczonego motocyklistę, B, trudno go dogonić. Czy to zadziała?
Moim zdaniem nie. Jeżeli chodzi o tę organizację tego typu spędów, to jestem jak najbardziej za tym przepisem. Jeżeli chodzi o motocyklistów, moim zdaniem to jest nieweryfikowalne. Sporo jest takich przepisów. Piesi na przejściu z telefonem przy uchu. No po co taki przepis? W sensie jaki ma sens, jeśli nie jest egzekwowalny?
Tak, o tym mówiłem. Mhm.
Moim zdaniem problem z bezpieczeństwem ruchu w Polsce, a ciągle go dostrzegam, polega na tym, że przepisy nie są egzekwowane, że jest za mało policji, bo jest kilka czy kilkanaście tysięcy wakatów i że brakuje odpowiedniej edukacji i tak naprawdę ludzie jeżdżą sobie jak chcą, bo uważają, że tak mogą, bo to stanowi o wolności. Jak ktoś w terenie zabudowanym jedzie sto dwadzieścia na godzinę, to mu się wydaje, że to jest spoko, bo jest fajne. No nie jest. I tyle. No i dopóki to się nie zmieni, to się nic nie zmieni.
Uber wyszedł w stronę seniorów, którzy, no, każdy, kto ma babcię, to wie, że to raczej się babci zamawia y, Ubera, bo ona sama tego wielkiego smartfona, nie każdy oczywiście to ogarnia. No i teraz jest uproszczona wersja aplikacji dla seniorów. Muszę powiedzieć, że zapisałem sobie informację na ten temat y, z dopiskiem to słodkie. W tym sensie, że bardzo mnie to rozczuliło.
<laughs> Szczerze, nie wiem, czy słodkie, no funkcjonalne. Chodzi o to, że wiele starszych osób ma problem z zamawianiem taksówek również, w sensie taksówki bez problemu, ale ja na przykład spotkałem się z tym, że telefoniczne zamówienie taksówki ostatnimi czasy stanowi problem i nie ma ich i nie przyjeżdżają, jest ich mało i trzeba czekać kilka godzin. A jeżeli chodzi...
No to jest też pokłosie tego, co się działo z weryfikacją taksówkarzy.
Tak jest. A jeżeli chodzi o same aplikacje, no to wiadomo, że starsze osoby mają z tym problem i fajnie, że ktoś wychodzi naprzeciw i myślę, że takich Rzeczy będzie więcej. W tym ułatwieniu dostępu jest między innymi to, żeby kierowcy mogli się komunikować z rodziną takiej starszej osoby, na przykład, albo żeby był jeden duży przycisk do wezwania samochodu i rzeczywiście to znacznie ułatwia sprawę. Jak będzie działać, no to się przekonamy niedługo. Myślę, że to się pojawi na zdecydowanie większą skalę i to super.
Regularnie komunikujemy tutaj, właściwie rozmawiamy o tym, że wiele firmu, firm motoryzacyjnych przyznaje się do błędów. No to teraz do błędu przyznał się Mercedes i postanowił nie likwidować klasy A. Tego swojego pierwszego, najmniejszego, no i przez to też najtańszego modelu. Jakiś czas temu, myślę, że już chyba kilka lat, powiedzieliśmy, że Mercedes będzie robił jak najwięcej bardzo drogich samochodów, bo one przynoszą dużą marżę, na tym się tak naprawdę zarabia, a te małe to tylko więcej kłopotu e, sprawiają. No jak się okazuje, nie do końca e, Mercedes się wycofał i co więcej, rozszerza e, funkcjonalności klasy A, gamę silników, gamę wersji wyposażeniowych, więc klasa A pobędzie z nami jeszcze, uwaga, dekadę.
No bo jak jest potrzeba ze strony klientów, jeżeli jest popyt, to dlaczego by mieli likwidować? No jednak chcą, żeby firma przynosiła zyski, klienci chcą kupować, to trzeba produkować i tyle. I zdaje się, że no musiała się poprawić sprawa produkcji samochodów, bo decyzja, to znaczy chcieli wycofać się z, z produkcji Mercedesów klasy A, dlatego że nie dawali rady produkcyjnie, między innymi, a łatwiej jest zarabiać na większych, droższych samochodach niż tych mniejszych, stąd takie decyzje teraz to zmienili. Przeczytałem natomiast, że...
A mogę jeszcze jedną, mały, mały drobiazg o Mercedesie.
Aha, dawaj.
<laughs> Mercedes postanowił umieścić w swoich aplikacjach Microsoft Teams. Zatem wszystkie korposzczury, które nas tutaj słuchają, na przykład...
Bujaj się, ja też czasami korzystam z Teamsów, a nie uważam się za korposzczura. No co to w ogóle?
Mm, no nie wiem.
No, a pff.
Dobra, no nie jesteś korposzczurem, masz czapeczkę nie korposzczurową. E, ale jak są tutaj korposzczury, to ja przy całym szacunku chciałem powiedzieć, że już mogą sobie jechać i mieć kole na Teamsach na legalu. Ojej. Zbitka trudnych słów.
Nie, ale strasznie się z tego nabijasz, a moim zdaniem to jest w ogóle bardzo wygodne rozwiązanie. Oczywiście jak ktoś się łączy tam Android Auto czy Apple CarPlay, no to i ma Teamsy, to może z nich korzystać. Natomiast wbudowana aplikacja powoduje, że nie trzeba łączyć się telefonem. Oczywiście trzeba być tam zalogowanym, ale potrzebna jest do tego aplikacja i kamerka, tak?
Tak.
Żeby można się było łączyć, żeby był dobry dźwięk i żeby było widać. No więc jeżeli ktoś jedzie samochodem i musi się zatrzymać, żeby być na jakimś ważnym spotkaniu, no to to super ułatwia sprawę i takich aplikacji będzie coraz więcej. Nie, rozumiem, że nabijasz się wyłącznie dlatego, że jeździsz ostatnio częściej komunikacją miejską, a w autobusach nie ma Teamsów, bo też byś z nich korzystał, a jak są e, kolegia redakcyjne, to nie jesteś?
Wiesz co? Jestem bardzo...
Radio szczurze?
Tak, ale też chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo wtedy yy, zakłopotany, ponieważ tak się składa, że często jestem w komunikacji zbiorowej, no bo też w pociągach, w, autobusach, w samochodach, w różnym miejscu i wtedy jest, są różnego rodzaju kole albo kolegia, albo spotkania. No i to jednak jest niefajne rozmawianie, w, kiedy jest kilkadziesiąt osób i ekspresja wtedy siada i w ogóle to jest niefajne.
Pamiętacie, jak zastanawialiśmy się, co będzie z cłami Donalda Trumpa, jak wpłyną na motoryzację? No to Stellantis podliczył, co tam się u nich dzieje i <laughs> nie jest wesoło, bo odnotował stratę w wysokości dwa i siedem miliarda dolarów za pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co jest w ogóle szokującą informacją, bo rok wcześniej e, mieli zyski i różnica między tym a zeszłym rokiem, chodzi o tych pierwszych sześć miesięcy, to jest ponad pięć i pół miliarda dolarów. No to to dosyć sporo. Natomiast na samych e, cłach, e, tych Trumpowych, dostali po tyłku trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Tylko za pierwszy, pierwszych sześć miesięcy. Nowy szef Stellantisa przewiduje, że kolejnych sześć miesięcy może podwoić tę sumę, czyli to nie będzie trzysta pięćdziesiąt, tylko siedemset, ale za tych drugich sześć miesięcy, czyli ponad miliard dostaną bęcki na cłach Trumpa, no przez to, że mają taką, a nie inną organizację, e, przez to, że jest Meksyk, przez to, że jest Kanada. Wysyłek na rynek północnoamerykański spadł o, wysyłka na rynek północnoamerykański spadła o dwadzieścia pięć procent w drugim kwartale, gdy firma próbowała poradzić sobie z nowymi kosztami. Więc są dwie drogi. Albo e, podwyższą ceny, no albo będą dokładać do interesu.
Jedno z dwojga. Tydzień temu mówiłem tutaj, będąc samemu, o tym, że w Antwerpia jako port przeładunkowy samochodów, trzy miliony samochodów rocznie jest tym portem, jest tymi samochodami zablokowana. Po prostu cała miejscowość i cały port jest zablokowany. Kilkaset tysięcy samochodów stoi i czeka, nie wiadomo tak naprawdę na co. A ja powiem tylko tyle, że w skład koncernu Stellantis wchodzi między innymi Jeep, Chrysler i Dodge, czyli to, co miało ratować amerykańską motoryzację, czyli te cła, przyczynia się do jej e, kłopotów.
<laughs> Nie, nie wierzę. Nie wierzę.
I to nie jest jedyna zła wiadomość, dlatego że koncern General Motors poinformował, że w pierwszym e, półroczu tego roku odnotował miliard sto milionów dolarów strat spowodowanych tylko i wyłącznie cłami e, nałożonymi na, na e, importowane artykuły.
Słuchajcie, chciałem wszystkim przypomnieć, że rankomat kropka p l jest partnerem DoDechy, z czego bardzo się cieszymy. Jeżeli szukacie ubezpieczenia samochodu, wyjazdu na wakacje albo domu czy mieszkania, zajrzyjcie sobie na rankomat kropka p l, bo to jest największa w Polsce porównywarka ubezpieczeń i możecie tam sobie po pierwsze porównać, po drugie skorzystać z ciekawych ofert, po trzecie skorzystać z usług agenta ubezpieczeniowego, czyli albo przechodzicie cały proces online, albo właśnie z agentem ubezpieczeniowym. I on pokazuje różne możliwości, naprowadza was, tłumaczy. To jest bardzo fajne, skorzystajcie z tego.
Zachęcamy, zachęcamy, żebyście skorzystali z linku w opisie tego odcinka i cieszymy się, że rankomat kropka p l cały czas jest z nami.
A na koniec takie pytanie, którego, tak, taki temat, którego zazwyczaj unikamy, bo takie mówienie bardzo, bardzo jasno o pewnych piratach drogowych jest dość trudne, bo to musielibyśmy robić jeden odcinek na trzy godziny prawdopodobnie i też byśmy mieli materiału pod dostatkiem. Natomiast warszawska prokuratura odmówiła skierowania do sądu aktu, e, po prostu oskarżenia kierowcy, który jechał trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest prędkość na drodze ekspresowej S siedemdziesiąt dziewięć, tej, na której bardzo często dochodzi do takich przekroczeń, bo ona jest dość pusta, przy lotnisku dość pusta e, e, i tam, tam można naprawdę szybko jechać, jeśli zakłada się łamanie przepisów.
Przy lotnisku.
No i okazało się, że nie ma znamion przestępstwa. Będzie ten kierowca sądzony za wykroczenie, bo nie da mu się tego udowodnić, że on naprawdę jechał. Aha, jechał trzysta dziewięćdziesiąt, trzymał jedną ręką i kręcił filmik z tego jechania. Co ty sądzisz o tym? Czy w ogóle powinniśmy o tym mówić, czy nie? To jest taka trochę prowokacja.
No tak, no możemy... Tak, ale wydaje mi się, że powinniśmy o tym, mówi, o tym mówić z dwóch powodów. Po pierwsze, to co mi się rzuciło w oczy, jak B M W jechał trzysta dziewięćdziesiąt na godzinę, na Boga.
Więc...
No to jest ściema.
Mm, mhm.
Jakby nie mógł tyle jechać, to musiał być przekręcony licznik albo jakiś montaż.
Tak, tak.
E, w każdy, z G-Powera jest taka teoria, e, że to był licznik. No, no nie ma B M W, który jedzie trzysta dziewięćdziesiąt na godzinę.
Tak.
No więc problemem policji jest to, że musi wskazać, z jaką ktoś jechał prędkością i to muszą być wskazania wiarygodne. Tutaj nie ma tych wiarygodnych wskazań, więc tacy bandyci czują się kompletnie bezkarni i wydaje mi się, że tu jest jakieś pole do dopracowania.
Ale też grają policji na nosie, no bo trzysta dziewięćdziesiąt nie jeździ B M W.
No ale co ma zrobić? No ale co ma zrobić policja w tej sytuacji?
Pójść po rozum do głowy?
I co?
<laughs> No trochę, trochę jest mi trudno, przyznam szczerze.
No i co? Nie śmiało, dawaj. No co? No ja wiem, jak w Yellowstone. Wywlec z, z tego, z samochodu i wlec za końmi. No okej, ale no to jednak się tak nie da. No jest prawo, prawo obowiązuje, jest takie, jakie jest. Nie da mu się zmierzyć. Jeszcze jakby mieli zapisy z G P S-u skądś, no to okej. Natomiast jeżeli tego nie mają, no to, to, to po prostu nie da się nic zrobić. I to jest problem, chyba że prawodawstwo się zmieni w jakiś sposób. Nie wiem, może macie jakiś pomysł z tym związany. E, to dajcie znać.
Chyba...
Z tym gościem, który jechał z tym piłkarzykiem tam z Dolnego Śląska, no to było o tyle łatwiej, że regularnie przekraczał podwójną ciągłą linię. Tak?
Mhm.
I to, to jest dowód bezpośredni. Prędkość też była tam zawyżona, tam dwieście czy ponad dwieście na godzinę, no, e, ale nie wiem, czy, czy są w stanie mu udowodnić, że z taką jechał prędkością, chyba że mają właśnie skądś tam zapisy z G P S-ów.
To tylko tak naprawdę zachęta do was, żebyście komentowali, jak to robić, bo wiem, że to budzi zawsze tą, tą taką gorącą dyskusję, ale postarajmy, postarajmy się być precyzyjni i tacy spokojni w tych komentarzach, bo ja bym bardzo chętnie podyskutował, co zrobić, że ktoś jeździ sobie trzysta dziewięćdziesiąt, albo w ogóle czy można sprawdzić.
Nie jechał B M W trzysta dziewięćdziesiąt.
Nie jechał.
No gdzie?
No policja tak twierdzi, no.
No jak? No jedno... A widziałeś, jak James May jechał Bugatti Veyronem czterysta na godzinę? Tor specjalny, cała procedura, był tak, tak skupiony, że po prostu... A tu co, gość sobie starym B M W trzysta dziewięćdziesiąt iruriru.
Mhm.
No, no nie ma takich, no, no nie, no, no sorry.
No nie, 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 nie. Teraz sobie przypominam, że moja największa prędkość w życiu na torze zamkniętym, e, właściwie na lotnisku, to była trzysta dziewięć kilometrów na godzinę i to jest hardcore. To znaczy jechanie z taką prędkością to już jest e, bardzo, bardzo e, wymagające od kierowcy, więc też nie wierzę. Po prostu nie wierzę.
Słuchajcie, dawajcie znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie. W kolejnym odcinku będzie więcej o fajnych furkach, bo dzisiaj jakoś zabrakło fajnych furek, ale przy-, przygotujemy.
Te, a klasa nie?
No wiesz, no spoko, <laughs> spoko, ale wydaje mi się, że stać nas na więcej zdecydowanie. W związku z tym zapraszamy w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się i do zobaczenia.